I jest mi niezmiernie miło, że możemy uhonorować te wspaniałe wyczyny olimpijskie i nie tylko w naszej szkole.
Jeśli chodzi o samo odsłanianie tablic, jakby ja mam jakieś takie dziwne skojarzenia, że to się dzieje po jakichś żywotach niektórych osób, aczkolwiek cieszę się, bo ma to służyć jako galeria, a nie jako pamięć może jeszcze o kimś. Więc może tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli, jeśli młodym osobom tutaj w tej szkole ma to pomóc, my sami też chodziliśmy do tej szkoły. Ja akurat miałem przyjemność już zobaczyć, jak szkoła wyglądała powiedzmy po modernizacji, czy jak wygląda nowocześnie, więc cieszę się. Na pewno są jeszcze lepsze warunki niż my mieliśmy. Mieliśmy może nawet troszeczkę gorsze, adekwatne pewnie do tamtych czasów, oczywiście wszystko się zmienia.
Chcieliśmy tak naprawdę naszych wspaniałych sportowców, ale i trenerów tak jakby uhonorować. To jest ciężka praca przez wiele żmudnych lat, żmudnej pracy i chcieliśmy uhonorować naszych sportowców, naszych olimpijczyków, trenerów, a przede wszystkim pokazać naszym wspaniałym uczniom, jeżeli się trenuje mocno, jakie można osiągnąć sukcesy.
Przyznam szczerze, trochę mi się łezka w oku zakręciła, patrząc na to, że, że tutaj był początek mojej kariery.
Co macie takiego szczególnego, że to się da zrobić?
Myślę, że to jest wspólna praca na wielu płaszczyznach, na linii trener-zawodnicy, na linii również uczniowie, zawodnicy, wychowawcy klasowi, państwo nauczyciele. Też tutaj niebagatelną rolę odgrywają państwo z obsługi, którzy nam umożliwiają korzystanie z tych obiektów sportowych. Myślę, że stanowimy naprawdę dobry team i ta wspólna praca na linii trener, zawodnicy, rodzice, bo rodzice odgrywają tu też gigantyczną rolę, no przynosi efekty. Trochę nieskromnie dodam, że również dużo jest tu pracy dyrekcji.
Podejście trenerów do zawodnika, yy, oczywiście też yy, współpraca trenerów z nauczycielami, z dyrekcją, yy, obiekt, że wszystko mamy na miejscu, nie musimy oczywiście podróżować. Yy, no i chyba takie co najważniejsze podejście trenerów i nauczycieli yy, do, na początku dzieci, a później do młodzieży.
Jakie jest to pierwsze wspomnienie, kiedy pani sobie przypomni sport, tę szkołę i co wtedy w głowie?
Ciężkie treningi <laughs> i dużo nauki, bo no, w naszej szkole duży nacisk kładzie się zarówno na naukę, która jest na wysokim poziomie, a także na sport, więc połączenie tego nie zawsze było łatwe, ponieważ no, często byłam zmęczona po prostu po szkole, a tu jeszcze trzeba było iść na trening, ale ogólnie wspominam to bardzo dobrze i bardzo się cieszę, że, że do takiej szkoły miałam okazję chodzić, uczęszczać.
Pamiętam, pamiętam nawet jeszcze stary basen, jak wyglądał przed modernizacją. Pamiętam wszystkie korytarze przed remontem, pamiętam wszystkich nauczycieli, pamiętam e, każdy uśmiech, płacz, pot, łzy, krew na treningach. E, naprawdę, tutaj wszystko się zaczęło i, i, i to idzie dalej.
Chcemy, żeby to służyło jako, jako taka motywacja tak naprawdę dla, dla kogoś. Ja to tak raczej odbieram.